Przyczyną, dla której zrobiliśmy nasze poletka, było przede wszystkim to, żeby sprawdzić, jak poszczególne odmiany będą się zachowywały w różnym terminie siewu i w różnej obsadzie. I zwróćcie uwagę, że pole miało około pięciu hektarów, więc no nie zrobiliśmy tylu poletek, ile byśmy chcieli. Ale to, co nam się udało sprawdzić, to myślę, że już coś możemy powiedzieć. Mamy jedną obsadę, jedną, jedno poletko dla porównania zrobione z opoką w obsadzie, zwróćcie uwagę, dwieście dwadzieścia roślin na metrze i trzysta trzydzieści roślin. Mamy w poletka powtórzone w dwóch terminach siewu. Jeden termin to jest siódmego października, drugi to jest dwudziestego ósmego października, czyli trzy tygodnie później. Ta prawidłowa obsada dla terminu optymalnego, powiedzmy, to była, jak widzicie, trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści roślin. Natomiast później pięć procent za każdy tydzień, czyli około pięćdziesiąt roślin więcej na metrze, na metrze kwadratowym, trzysta osiemdziesiąt roślin na metrze. I tak, i tak, i tak to, tak to chcieliśmy sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Od razu dopowiem, żebyście nie zwracali mocno uwagi na te plony tutaj w tej pierwszej części, zwłaszcza na te do Dubaja, tak? Dlatego, że tutaj, no powiem Wam, że nawet ja te poletka muciłem i powiem Wam, że ciężko było, ciężko było, nie zrobiliśmy żadnych przerw między odmianami i już, już wiem, że już wiem, że tu, tu było zasiane po dwa siewniki i wiem, dwa przejazdy i wiem, że no jak muciłem, to widziałem po headerze, że no tutaj w tych pierwszych pięciu przejazdach to tutaj były błędy i pewnie jedna odmiana, jednej odmianie podbierałem, drugą mogłem mucić, zabierać i stąd takie, takie różnice. Widzicie Dubaj, bardzo mocna anomalia, więc myślę, że tutaj pewnie coś nie wypaliło. Nie wiem tylko w przypadku Euforii, być może, że troszkę podebrałem na rzecz Elektry, na rzecz Persony, ale tutaj no ciekawostka, że rzeczywiście też anomalia jest spora. No tutaj pewnie Lirum nadebrałem dość sporo, Dubaja na, na korzyść Lirum, dlatego proszę Was, nie zwracajcie na to uwagę. W drugim terminie już tu wyniki są bardziej wiarygodne, bo tu było po sześć metrów, więc tu już było łatwiej mucić, natomiast <clears throat> w tym pierwszym nie. Natomiast już nie patrzymy na te plony, chciałem Wam pokazać co innego. Przede wszystkim chciałem Wam pokazać to, że plon w późnym terminie siewu jest w niektórych przypadkach wyższy niż w pierwszym terminie siewu, jeżeli to przeliczymy na, na hektar. I to jest bardzo duża wartość z tego doświadczenia, a mianowicie wiecie doskonale, że w tym roku kukurydze będą bardzo późno młócone na ziarno i wielu będzie się zastanawiało, czy siać pszenicę, czy nie siać. To, moi drodzy, od razu widać po tych poletkach, że warto siać, że można siać, tylko trzeba zwiększyć normę wysiewu i jak najbardziej można się spodziewać normalnego, normalnego plonu, porównywalnego do terminu, terminowego, terminowego siewu. Natomiast nie wszystkie odmiany tak samo reagowały i tutaj jak sobie prześledzicie, to, to na pewno rzuci Wam się w oczy w drugim terminie siewu pszenica Elektra. I tutaj no, widać pewną anomalię. Jest dość niski, niższy plon niż u, u reszty i też sąsiednie, ponieważ sąsiednie odmiany są na poziomie pozostałych i po, na, na poziomie średniej, no to prawdopodobnie ta Elektra w późnym terminie siewu no nie do końca się sprawdza. No to w zasadzie z, tak, z odmian to można tak wywnioskować. Być może bierze się to też z tego, że miała bardzo niską gęstość, więc wiadomo, że ziarno tego ciężaru nie miało. Natomiast kolejna, kolejna ciekawostka, zwróćcie uwagę, że macie posiane tutaj różne pszenice i pszenice A-klasowe, czyli jakościowe, i pszenice w B-klasie. I z wyników, jak patrzymy na białko, na parametry, na białko, gęstość, opadanie, to zobaczycie, że przy odpowiedniej agrotechnice, tutaj była, był, na kłos była saletra rzucana, przy odpowiedniej agrotechnice nawet pszenice B-klasowe są w stanie normalnie utrzymywać parametry pszenicy konsumpcyjnej. Bo zwróćcie uwagę, że chociażby pszenica magnezja, która jest B-klasą, zobaczcie, jak wysokie miało, miała białko. Yy, miała jedną z wyższych, jeśli nie najwyższą gęstość, czyli była najcięższa. Yy, ale zwróćcie uwagę, że tutaj opadanie najniższe ze wszystkich. Od razu dopowiem, że poletka młóciliśmy na samym końcu, bardzo późno, po wszystkich plantacjach. Wiadomo, priorytety były na innych polach, żniwa deszczowe, więc tutaj ta, natomiast ta sama odmiana już w późnym terminie siewu, opadanie czterysta prawie pięćdziesiąt, jedno z wyższych, no to tylko pokazuje, że prawdopodobnie ta odmiana szybciej dojrzała i gdyby normalnie rosła na polu, to prawdopodobnie musiałaby być młócona w terminie, no po prostu wcześniej od innych odmian. No to jest taka ciekawostka, ale tutaj to, co najważniejsze, to chciałem pokazać, że zarówno w pierwszym, jak i w drugim terminie siewu pszenice miały te B-klasowe przy odpowiedniej agrotechnice też mogą utrzymywać parametry pszenic konsumpcyjnych.
Drodzy, analizujcie, czytajcie, dzielcie się swoimi y, obserwacjami. My obiecujemy ze swojej strony kolejne poletka, nowe odmiany na przyszły rok. Mam nadzieję, że takich błędów jak w tym roku nie zrobimy. Piszcie komentarze, zadawajcie pytania, chętnie wymienimy się naszymi doświadczeniami i wasze spostrzeżenia, z waszymi spostrzeżeniami się również zapoznamy.